Facebook prezentowany jest w kolorze niebieskim głównie dlatego, iż jego twórca Mark Zuckerberg choruje na selektywną ślepotę barw.
I take this responsibility very seriously. I really think that Facebook needs to be focused on building the best experiences for people in the world.
Rozpoznanie koloru niebieskiego sprawia mu najmniej problemu.
We have this philosophy.
Pierwsze oficjalne logo Facebooka ukazywało twarz mężczyzny. Włodarze serwisu ujawnili niedawno, iż była to twarz legendarnego amerykańskiego aktora Al Pacino. W początkowych założeniach napis pod przyciskiem "Lubię to" brzmieć miał: niesamowite. Liczba użytkowników posiadających konto na Facebooku szacowana jest na około 1,2 miliarda. W Polsce posiada go 12 milionów osób, z czego nieznaczną przewagę posiada płeć piękna.
Let the hacking begin.
Każdego dnia dochodzi do 600 tysięcy prób włamań na konta użytkowników.
I can run an empty search and it returns all.
Przeciętny użytkownik spędza na Facebooku około 20 minut dziennie. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się, ile godzin sam tam spędzasz, w opisie filmiku widnieje odnośnik, który ci to umożliwi.
When you see a mobile app installed,
78% ruchu oraz aktywności na Facebooku zachodzi poprzez telefony komórkowe. Dziennie wysyłane jest około 350 milionów zdjęć, co stanowi około 27% ruchu całego internetu.
available in the
W każdej minucie dnia Facebook notuje ponad 1,8 miliona kliknięć "Lubię to". Najbardziej popularnym profilem na Facebooku jest profil kolumbijskiej piosenkarki Shakiry. Drugi jest portugalski piłkarz Cristiano Ronaldo, a stawkę zamyka raper Eminem. Jeżeli planowaliście albo planujecie kupno Facebooka, musicie być przygotowani na koszty liczone w miliardach dolarów. Serwis wyceniany jest bowiem na 134 miliardy dolarów. Całkiem sporo jak na stronę internetową, prawda? Nie zapomnij polubić nas na Facebooku, jeżeli podobał Ci się filmik, subskrybować naszego kanału.